Witam na drugiej części naszego spotkania dotyczącego psychologii ryzyka. Jak podejmować świadome decyzje i odpowiednie decyzje handlowe w kontekście oczywiście rynków finansowych, w kontekście tradingu na rynkach finansowych. Witam serdecznie wraz z patronem naszego dzisiejszego spotkania, firmą Global B D Trading z Katowic. W świecie pełnym niepewności umiejętność podejmowania świadomych i odpowiedzialnych decyzji jest kluczowa, więc ta prezentacja, którą dzisiaj tutaj zobaczycie, pozwoli Wam zapoznać się z technikami zarządzania ryzykiem, kontrolując, dzięki temu będziesz mógł kontrolować swoje decyzje finansowe i inwestycyjne troszeczkę lepiej. Omówimy kluczowe koncepcje, takie jak ustalanie poziomu stop loss, ustalanie poziomów take profit, zarządzanie wielkością pozycji oraz oczywiście dywersyfikacja portfela po to, aby, aby żebyś miał narzędzie do tego, żeby minimalizować ryzyko i optymalizować swoje wyniki. Przede wszystkim zajmijmy się tym, żeby omówić definicyjnie, co to jest takiego stop loss i co to jest take profit. Jak się domyślacie, stop loss są, jest to zlecenie od-, obronne. Zlecenie jest automatyczne, ale ustawiane jest najczęściej manualnie. Stop loss jest to pewnego rodzaju specjalne zlecenie ochronne, które, którego celem jest ograniczenie potencjalnych strat inwestora w czasie tradingu, czyli ustawiamy sobie to zlecenie po to, żeby ograniczyć straty. Stop loss można o, o, ustawić dla pozycji długich, można ustawić dla pozycji krótkich, nie ma z tym żadnego problemu. Znane są również zlecenia typu trailing stop loss, które zmieniają oczywiście różnicę między poziomem wejścia w rynek a stop lossem, jeżeli dane aktywo porusza się w odpowiednim kierunku. Zlecenie take profit z kolei to jest automatyczne zlecenie dotyczące najczęściej zabezpieczania zysków, czyli jeżeli mamy pozycję długą, ustalamy sobie zlecenie take profit, które, po, które, po uderzeniu, w które zlecenie nasze oryginalne zostanie zamknięte. Jeżeli mamy pozycję krótką, również ustalamy sobie zlecenie take profit. Nie ma żadnego problemu, żeby ustawiać sobie zlecenie take profit dla każdego rodzaju zlecenia, czy do kupna, czy też sprzedaży. Wszystko chodzi o to, ty, tu, tutaj, ty, tutaj tylko chodzi o to, żeby cena osiągnęła określony poziom zysku i żeby go zabezpieczyć. Jakie są korzyści zastosowania tych zleceń? Pomagają one chronić kapitał. Pomagają one zabezpieczyć zyski oraz zredukować wpływ emocji na decyzje inwestycyjne, a co za tym idzie, pomagają również zabezpieczyć nas przed podejmowaniem nadmiernego ryzyka na rynkach finansowych. Jak ustawić stop lossa, żeby lepiej zarządzać ryzykiem? Są generalnie na przykład trzy metody. Bardzo popularne wśród traderów. Metoda procentowa to jest pierwsza z tych metod. Polega ona na ustaleniu poziomu stop loss na podstawie procentowej wartości kapitału inwestycyjnego, na przykład dwa procent wartości portfela. Pytanie, jak duży procent stop lossa powinniśmy ustawić, czy dwa procent to jest dużo, czy może jeden procent, czy może pół procenta. To jest pytanie, na które musicie odpowiedzieć sobie sami, po to właśnie, żeby zarządzać waszym ryzykiem. Pamiętajcie, że tutaj metoda procentowa oznacza, że ustawiamy stop lossa na każdą pozycję. Jeżeli mamy sto takich pozycji, no to jeżeli mamy stop loss ustawiony na poziomie jednego procenta, już wszyscy wiemy, co się dzieje z naszym kapitałem do handlu. Tak więc pamiętajcie o tym, ustawiamy sobie odpowiedni, odpowiedni procent na stop lossie, w zależności od tego, jak duży mamy kapitał, prawda? Jak dużo z tego kapitału możemy poświęcić. Przeliczamy to oczywiście na, na, na pipsy, czy na, czy na wielkość pozycji i ustawiamy na odpowiednim poziomie. Im dalej jest poziom stop loss od, od oryginalnego poziomu wejścia w rynek, tym y, oczywiście może ten stop loss być y, procentowo większy. Im jest bliżej, tym jest najczęściej, najczęściej mniejszy, prawda? Więc to wszystko zależy od tego jeszcze, jaka jest wielkość pozycji. Druga metoda, metoda wsparcia i oporu, wykorzystuje kluczowe poziomy wsparcia i oporu na wykresie cenowym do ustalenia poziomu stop loss, czyli mówiąc krótko, ustawiamy sobie stop lossa poniżej bądź też powyżej wsparcia lub też y, oporu. Pytanie, jak da-, daleko poniżej poziomu wsparcia, jak daleko powyżej poziomu oporu. No i tutaj znowu jest kwestia tolerancji na ryzyko. Jeżeli mamy wysoką tolerancję na ryzyko, możemy ten stop loss ustawić dalej od linii wsparcia. Jeżeli niską tolerancję na ryzyko, możemy go ustawić bliżej. Wszystko zależy od tego, jaką również mamy jeszcze wielkość pozycji. Ważne jest cały czas to, żeby nawet jeżeli ustawiamy sobie ten stop loss poniżej wsparcia bądź też powyżej oporu, nie przekroczyć na dane zagranie tej odpowiedniego procentu, prawda? Tego, którego mamy ustalonego. Trzecia metoda chociażby na ustalanie, ustawianie sobie stop lossa jest to metoda A T R, czyli metoda Average True Range, która mierzy po prostu zmienność rynku, czyli mówiąc krótko, jaki jest średni zakres zmian danego aktywa, na przykład na interwale dziennym. Bierzemy sobie średnią z siedmiu czy z czternastu dni i okazuje się, że średnio w ciągu tych czternastu dni dane aktywo nie urosło więcej niż dwa i pół procent. No to wtedy wiemy, że powyżej poziomu dwa i pół procent możemy sobie ustawić, jeżeli spadłoby dwa i pół procent, to możemy sobie ustawić stop loss chociażby, prawda? I to już będzie, to dlaczego? Dlatego to będzie oznaczało, że dane aktywo spadło więcej niż średnio w tygodniu spada. No i nie ma sensu tutaj chyba już dalej dywagować nad tym, dlaczego warto by zamknąć tą pozycję.
Jeżeli ona nie jest oczywiście zgodna, jeżeli idzie przeciwko nam, mówiąc krótko. Metoda procentowa, metoda wsparcia i, i oporu, metoda wskaźników technicznych to są trzy metody, które, na, za pomocą których ustawiamy sobie zlecenia, tym razem take profit, zlecenia obronne zabezpieczające zyski. Metoda procentowa, ustalanie poziomu take profit na podstawie procentowej wartości zysku, na przykład ja chcę mieć pięć procent z mojego konta, z mojego portfolio. To jest bardzo fajna metoda do ustalania take profitów, natomiast jest jeszcze metoda służąca tak zwanym proporcjom. Czyli na przykład jeżeli ryzykujemy jeden procent, to chcemy zarobić co najmniej jeden procent, ale generalnie powinniśmy ustawiać ryzyko mniejsze niż take profit, który chcemy uzyskać, czyli ryzyko powinno być mniejsze niż zyski, które chcemy uzyskać. Jeżeli ryzykujemy jeden procent, chcemy zarobić na przykład dwa procent, albo trzy, albo cztery, prawda? I wtedy na ta daną transakcję tego rodzaju metoda procentowa i ze, ze, z zastosowaniem stosunku zysków do ryzyka ma jak najbardziej sens. Metoda wsparcia i oporu polega po-, podobnie jak w przypadku metody na stop lossy na wykorzystywaniu kluczowych poziomów wsparcia i oporu na wykresie cenowym do określania poziomu take profit. Natomiast me-, metoda wskaźników technicznych może nam również pomóc w ustaleniu poziomów take profit, czyli zabezpieczenia zysku. Możemy sobie wykorzystać różnego rodzaju wskaźniki. W naszym wypadku wykorzystamy sobie R S I i M A C D. Pre-, robimy to dlatego, że te, to są oscylatory, które mogą nam pokazywać, y, poziomy ekstremalnego wykupienia bądź też wyprzedania cenowego, mimo tego, że nie ma jakiegoś konkretnego poziomu na wykresie, który by tym poziomom na wskaźniku odpowiadał. Ale jeżeli zauważymy tego rodzaju sytuację na wykresie, również możemy ją wykorzystać do tego, żeby ustawić sobie nasz poziom take profit. Przykład ustawiania tych poziomów stop loss i take profit. Na przykład mamy cenę wejścia sto dolarów, stop loss stawiamy na st-, pięć procent straty, czyli dziewięćdziesiąt pięć dolarów powinno nam zostać. Mamy tylko pięć dolarów straty, take profit na dziesięć procent zysku, czyli na sto dziesięć dolarów. Na Forexie sytuacja wygląda dosyć podobnie, tym razem posłużymy się metodą wsparcia i oporu. Jeżeli wchodzimy przy cenie jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, wsparcie na jeden przecinek dwa, a opór na jeden przecinek dwadzieścia pięć. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaki mamy styl handlowy, jaką mamy strategię, czy długoterminową, czy krótkoterminową i oczywiście jaka jest wielkość pozycji. No i teraz o tej tro-, troszeczkę powiemy o tej wielkości pozycji. To jest kluczowy proces w inwestowaniu, polegający na tym, żeby wiedzieć, ile zainwestować w każdą transakcję. No i teraz tak. Cel główny tej strategii to jest kontrola ryzyka, wiadomo, ale też optymalizacja potencjalnych zysków, gdyż warto Gdyż odpowiednie zarządzanie wielkością pozycji pomaga oczywiście unikać nadmiernych strat, nieakceptowalnych strat, ale musimy również wziąć pod uwagę, że chcemy zmaksymalizować potencjalne zyski. Więc jeżeli mamy na, do tej pory technikę, która e, głównie, e, technikę zarządzania wielkością pozycji, która głównie chroniła nas e, przed tym, aby nie pojawiły się nadmierne straty, możemy najprawdopodobniej e, również zaadoptować kolejną technikę, która pomoże nam maksymalizować potencjalne zyski. I nasza e, awersja do ryzyka, bo to było chociażby ze względów osobowościowych przyczyną tego, że te, takie, a nie inne stop lossy sobie ustaliliśmy, tak, w, w odniesieniu do wielkości pozycji, a może być lekko tutaj zmodyfikowana, więc jest to dobry również czas na to, żeby właśnie osoby, które mają awersję do ryzyka, nie tylko myślały o tym, żeby unikać nadmiernych strat, ale również, żeby zmaksymalizować zyski. Natomiast z drugiej strony osoby, które zasadniczo lubiły ryzyko, preferowały ryzyko, preferowały rynki ryzykowne, również z drugiej strony mogą nie tylko patrzeć na to, żeby zyski maksymalnie zmaksymalizować, tak, maksymalnie, potencjalnie, potencjalne zyski zmaksymalizować aż do ekstremu, ale też, żeby również przy tym, przy tego rodzaju strategii minimalizować nadmierne straty. Prawda? Czyli tutaj mamy już dwie, dwa rodzaje osobo-, typów osobowości, które powinny przyjrzeć się trochę te, swoim strategiom dotyczącym zarządzania wielkością pozycji. No i oczywiście odpowiednio je modyfikować. Mamy tutaj oczywiście trzy sposoby. Podobnie jak w take, w take profitach, podobnie jak w stop lossach, są trzy sposoby. Metoda procentowa, czyli inwestujesz stałą, stałą, stały procent kapitału w każdą transakcję, w każdą transakcję. Ok? Metoda stałej wartości, czyli inwestujesz stałą kwotę kapitału w każdą transakcję, na przykład tysiąc dolarów. Ona będzie inaczej reprezentowana w zależności na przykład od ceny akcji, tak? Tu, tu, tutaj kupisz sobie więcej akcji, tu kupisz mniej akcji, e, tutaj kupisz więcej złota, tam mniej złota. E, metoda stałej wartości e, również się sprawdza i na przykład jeżeli mamy e, dosyć dużą zmienność na rynku, możemy stosować metodę zmiennej wartości, czyli, czyli jeżeli rynek jest bardzo zmienny, no to w tym momencie ryzyko um, możemy dostosować, zmniejszyć albo zwiększyć, w zależności od naszego apetytu na ryzyko, tolerancji na ryzyko i zarządzania ryzykiem, a jeżeli ryzyko jest mniejsze, to możemy pozycję na przykład zwiększyć. Wszystko zależy od tego, jaki to jest rynek. Czyli zobaczcie, że mamy tutaj już kilka dodatkowych czynników, które nam wchodzą w system zarządzania ryzykiem ze względu na wielkość pozycji. Rynek, rodzaj rynku, rodzaj zmienności na rynku panującym i rodzaj metody, jak, techniki, jaką, jaką będziemy sobie tym ryzykiem zarządzać. Czy będzie to stała wielkość, czy procent, prawda?
Przykłady metody procentowej. Na przykład mamy portfel o wartości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Decydujemy się inwestować dwa procent kapitału w każdą transakcję, czyli każda nasza pozycja będzie miała tysiąc dolarów. Ale na przykład na rynku Forex czy na rynku kryptowalut dostosowujemy wielkość pozycji w zależności od zmienności rynku. Używając do tego oczywiście wskaźnika A T R do określenia optymalnej wielkości, e, pozycji. Jeżeli chodzi o dywersyfikację portfela, e, myślę, że sytuacja tutaj jest dosyć jasna. Musimy tak rozłożyć nasz kapitał na, e, różnego rodzaju grupy aktywów, żeby min-, ryzyko, e, zminimalizować. Minimalizacja ryzyka poprzez dywersyfikację portfela pomaga inwestorom chronić kapitał przed nadmiernymi, niechcianymi, potencjalnymi stratami, a opiera się ona na tej prostej zasadzie, że straty w jednym aktywie mogą być zrekompensowane zyskami w innym. E, dzięki temu portfel inwestycyjny będzie bardziej stabilny i odporny na wahania rynkowe, na zwiększenie niespodziewanej zmienności, co wpły-, przyczynia się do zmniejszenia wpływu zmienności jednego aktywa oczywiście na, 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 na wartość całego portfela, prawda? Jeżeli mamy w swoim portfelu spółkę, kryptowalutę, y, w-, w-, walutę, parę walutową, która jest bardzo zmienna i potrafi, y, mieć bardzo wysoki A T R, powiedzmy, no to wypadałoby mieć również, żeby z-, jeszcze, i mamy ok-, określone zasady zarządzania ryzykiem, mamy stop lossy, mamy take profity, mamy wielkość pozycji dobraną, ale przydałoby się wobec tego zrównoważyć ewentualnie, e, z nie, niespodziewaną zmienność na tej, na tej parze walutowej, na kryptowalucie, na tej, na tych akcjach jakimś rynkiem, który jest bardziej stabilny. Ma mniejsze zupełnie A T R i tam otworzyć odpowiednią pozycję. I już mamy dywersyfikację portfela na podstawie wynikającej ze zmienności, tak? Natomiast jest więcej, e, technik, nie tylko generalnie, e, wynikającej z, z klas aktywów, na przykład bardziej zmienne lub mniej zmienne, albo na przykład aktywa, e, kla-, klasy aktywów ze względu na mm, różnego rodzaju, e, y, em, powiedzmy akceptację ryzyka, ale, y, polegającą na tym, że jest przepływ chociażby związany z bezpieczną przystanią, nie? A mamy na przykład z jednej strony trading akcjami, inwestowanie w akcje, czyli z definicji rynek, który jest, ym, no, podatny na dosyć duże ryzyko, a z drugiej strony możemy sobie wybrać zupełnie inny rynek, na przykład obligacje, żeby zrównoważyć ewentualnie, yy, całe portfolio nasze inwestycyjne, cały nasz portfel, em, i lepiej zarządzać ryzykiem, albo na przykład zainwestować w surowce bądź też w nieruchomości, tak? To, czyli mamy zupełnie inne klasy aktywów, ale e, zdywersyfikowane ze względu na to, e, jak jest reprezentowane e, w ich przypadku ryzyko. Możemy, jeżeli decydujemy się na jeden rynek, możemy również decydować się na dywersyfikację sektorową. Możemy te-, inwestować w spółki technologiczne, możemy inwestować w spółki biotechnologiczne, spółki z dziedziny zdrowotnej, spółki z dziedziny finansowej. One mają również zupełnie różne, różną zmienność i inne, powiedzmy, zasady zarządzania ryzykiem będą tam miały zastosowanie. Ale też możemy zastosować dywersyfikację geograficzną, czyli na przykład część akcji mamy z Polski, część z Azji, część akcji mamy z Europy. Prawda? Chociażby dla tych wszystkich, którzy handlują akcjami na rynkach finansowych. Tyle prostych przykładów dotyczących dywersyfikacji portfela, tyle przykładów dotyczących zarządzania ryzykiem poprzez take profity, stop lossy oraz zarządzanie wielkością pozycji. Konkretne obliczenia zostawiam Wam, w jaki sposób to, w jaki sposób to zrobić, w jaki sposób to dokładnie w przypadku każdego portfolio sobie wyliczyć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o część drugą psychologii ryzyka. Przypominam, rekrutacja do firmy Global B D Trading trwa. W sposób kontaktu z tą firmą macie teraz wyświetlony na naszym e, slajdzie. Global B D Trading z Katowic mieści się na ulicy Wojewódzkiej dwadzieścia cztery przez sześć. Tam jest trading room, gdzie em, można e, spotkać day traderów na rynkach akcji amerykańskich. Zapraszamy do kontaktu wszystkie osoby zainteresowane pracą na wyżej wymienionym stanowisku. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam wszystkich serdecznie na część ostatnią, część trzecią naszej trylogii, która pokaże się już niebawem na naszej playliście kanału YouTube Global B D Trading. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.